Cześć, z tej strony Axel, kanał Retro Archiwizacja. Dziś dotarły do mnie dwie przesyłki. Jedną zapowiadałem już na Facebooku, jeśli ktoś tam śledzi mojego Facebooka. Yy, znaczy mojego, no, Facebooka Retro Archiwizacji, tak? No to właśnie to była jedna przesyłka z Chin. Z pewnym, to będzie ta, ta będzie ta mniejsza. Można się już domyślić po kształcie, co to będzie. Yy, to jest taki dosyć ciekawy przedmiot, yy, którego się kompletnie nie spodziewałem. Którego się kompletnie nie spodziewałem i yy, że w ogóle coś takiego mogło powstać. Nie można tego kupić na Allegro, nie można tego kupić na eBayu, można kupić to tylko u Chińczyków na aliexpress kropka com. Yy, I druga przesyłka też z aliexpress kropka com, aczkolwiek to nie ma nic wspólnego z grami, po prostu tak z ciekawości kupiłem, żeby zobaczyć y, jakość y, no, przedmiotów i w ogóle obsługi, jakość ceny i tak dalej, u, u, jeśli się kupuje u Chińczyków na tym AliExpress. Także to będzie związane z, z grami, to, będzie, to jest naprawdę y, dosyć ciekawa rzecz, którą za chwilę tutaj rozpakujemy. Jeszcze tylko słowem o tej większej paczce. To będą koszulki po prostu, które kupiłem sobie y, po cztery przecinek osiemdziesiąt dolarów za sztukę, czyli wyszło coś około dziewiętnaście dwadzieścia złotych za sztukę. Przy czym no, tego typu koszulki z takimi nadrukami w Polsce, na przykład na Allegro, czy w sklepach, czy gdzieś na straganach, no to kosztują trzydzieści, czterdzieści, a czasami nawet i pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych, więc yy, tak po prostu z ciekawości kupiłem u Chińczyków, bo jeśli kupiłem sobie to, to tak sobie pomyślałem, że kupię yy, na innej aukcji, oczywiście u innego sprzedawcy, yy, koszulki, żeby sprawdzić sobie, czy, czy po prostu warto mm, tutaj zaoszczędzić parę, parę złotych, yy, niż kupując je w Polsce, bo to i tak wiadomo, że Polacy to kupują je tam właśnie u Chin, w Chinach, tak, zamawiają yy, też pewnie przez internet i sprzedają to u nas yy, tam dwa razy drożej na przykład. No. Więc tak z ciekawości, jak będzie, jeśli ktoś będzie chciał, to na samym końcu film, filmiku to pokażę te koszulki. Oczywiście to nie ma nic wspólnego yy, z retro gamingiem, czy, z, czy ogólnie z tego, z tego typu tematami gier i komputerów, ale jeśli ktoś będzie zainteresowany, to, to może do końca filmiku zostać i zobaczyć. No, ale już nie przedłużając, także zabieram się za tę przesyłkę. Yy, dobra, tyle no. Po prostu otwieram, no, żeby nie przedłużać. Oczywiście, o ile to będzie to i Chinol mnie tutaj nie, yy, nie oszukał, yy, nie wysłał czegoś innego. Także chwila. I że to będzie właśnie to, czego się spodziewam. Uwaga. No i proszę bardzo. Yy, jeśli ktoś grał na PlayStation w Soul Blade, no to wie, yy, jaka to jest zajebista bijatyka. bijatyka. No i Ktoś w dziewięćdziesiątym siódmym roku, jacyś nieznani yy, programiści i graficy stworzyli yy, wersję Soul Blade'a na Sega Mega Drive. To jest właśnie yy, pad na, na, co ja mówię pad, cartridge na Sega Mega Drive i też na Super Nintendo. Yy, I na AliExpress jest bardzo dużo ofert właśnie z Soul Blade'em na Sega Mega Drive. To oczywiście jest pirat, to jest oczywiście pirat, yy, piracki hack, czy właściwie piracki ROM. No, wiadomo, o co chodzi. Yy, można to bez problemu kupić. Ja za to zapłaciłem coś około trzech dolarów, czyli to będzie trzech i pół chyba dolarów, yy, plus wysyłka za dolara, czyli cztery i pół dolara, no to mi to wyszło właśnie coś niecałe dwadzieścia złotych, także co tu dużo mówić, no to ja jestem bardzo zaskoczony. No zobaczcie jeszcze, poczekajcie chwilę, ja tutaj przyniosę wersję z PlayStation, poczekajcie chwilę. No i jestem z powrotem i zobaczcie, ktoś tę grę z PlayStation jeden po prostu przerobił na wersję szesnastobitową na Sega Mega Drive i na Super Nintendo. I wersja właśnie na Sega Mega Drive jest na tym AliExpress bardzo łatwo, bardzo łatwa do zdobycia. Natomiast wersji na Super Nintendo nigdzie nie widziałem. Możliwe, że ją można gdzieś kupić. Można zagrać na emulatorze, na stronkach, czy sobie ściągnąć ROM na dysk. W sumie Super Nintendo nie mam, także i tak w sumie specjalnie nie zależałoby mi, żeby to kupić, ale to, jeśli to było tak niedrogie, to musiałem po prostu mieć. Nie mam na razie jeszcze tymczasowo Segi Mega Drive w, w domu, ponieważ jeszcze jest w naprawie u Retro Gaming Room. Jak tylko przyjdzie do mnie paczka, to po prostu nagrywamy z tego gameplay, no bo można, jak ktoś yy, chce, to po prostu sobie kliknijcie na YouTubie, zobaczcie, zobaczcie jak wygląda gameplay z tej gry, ale no to z tej płyty zmieścić tutaj, no to to jest no szokujące, zaskakujące. No dla mnie to jest niemały szok, że po prostu ktoś, ktoś po prostu zrobił yy, tę grę, która jest w trzy D. Jeśli ktoś nie grał, no to tak pokażę po prostu screenshoty. Jeśli ktoś nie grał, no to w ogóle też polecam, bo to jest jedna z najlepszych gier, a może nawet i najlepsza moim zdaniem na PlayStation jeden, także polecam. Lepsza niż Tekken, lepsza niż Tekken. I ktoś to przerobił i zrobił wersję szesnastobitową na Sega i na Super Nintendo, no. Szok po prostu, no. Szok, no. Cartridge w ogóle widać w świetnym stanie, no oczywiście nówka to jest yy, pirat oczywiście. W ogóle jeszcze jedna rzecz na, na tym całym yy, AliExpress. Zobaczmy sobie teraz, ja wam tutaj pokażę może yy, jaka jest sytuacja z grami. No, po prostu można sobie wejść yy, na, yy, na yy, AliExpress, yy, wchodzimy do działu yy, z grami i jest całe mnóstwo gier, oczywiście pirackich, yy, na Sega Mega Drive, na Super Nintendo, na Pegasusa, czyli na Fami, Fami, Famiclony, tak. Jest całe mnóstwo tego. Chińczycy cały czas to produkują.
Ceny są niedrogie, no od dwóch, trzech dolarów, czterech. Są też jeszcze też wersje na N E S-a w tych szarych, dużych kartridżach. Jest całe mnóstwo tego i to można zamówić bez, bez problemu do Polski. Oczywiście są to piraty. Yy, wiadomo, że to są piraty. Nawet niektóre są z pudełkami, z naklejkami, wszystko elegancko, super wygląda. Są to piraty. Yy, można to sobie kupić. Ja to na początku zamówiłem to na próbę, żeby z, z ciekawości yy, sprawdzić, czy ten Soul Blade do mnie yy, dotrze. No dotarł. Mam nadzieję, że będzie działać, no ale zakładam, że tak. Yy, ja wiem, że to są piraty i wiem, że to nie ma specjalnie dużej wartości, yy, powiedzmy, bo to jest nieoryginalne, tak, no. Ale nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale, zgodzicie, ale no to jest szansa na zakup pewnych gier, które yy, w stanie, że tak powiem, nowym, które są no, w ładnym plastikowym kartridżu, niektóre tam są właśnie z pudełkiem, z instrukcją nawet. Yy, no w stanie kompletnie nowym można to sobie kupić. Ja wiem, że to są piraty, no ale no, one mają, to nie są tak jakby piraty. Yy, przykładowo, jeśli ktoś by wziął, yy, nagrał yy, jakąś grę na płytę C D, yy, taką zwykłą, jak, z jakimś tam nadrukiem marki, tam powiedzmy jakiś tam yy, Across, czy tam jakiś verbatim, czy coś i napisał markerem, że tutaj jest jakaś tam Quake, czy tam yy, no co tam innego, jakiś Doom, czy, czy coś innego, no, czy Tomb Raider, czy coś takiego. I, i że to jest tego typu pirat. To, nie, to właśnie nie są tego typu piraty, tylko to są piraty, no, no sami widzicie, z pudełkiem, z instrukcją, z naklejką, z kartridżem, no to więc to jest tak jakby inny wymiar piratów, no że tak powiem. No, my jesteśmy, żyjemy w Polsce, my byliśmy wychowani właśnie na tych pirackich kartridżach z Pegasusa, no też były właśnie pirackie właśnie kartridże na Sega Mega Drive. Pokazywałem właśnie na jednym z filmów y, poprzednich, y, y, gdzie tam miałem, y, co ja tam miałem, Street Fighter dwa, właśnie w identycznej obudowie. Y, to są piraty oczywiście, ale one mają inną wartość, one mają w pewnym rodzaju no taką wartość kolekcjonerską. Yy, ci twórcy tych gier i tak już na nich nie zarabiają. Można to sobie kupić no w stanie, no, no, no rozumiecie, o co chodzi, chyba, no mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. No, ja nie polecam oczywiście, nie, nie popieram piractwa, ale tutaj można sobie nabyć jakieś y, tytuły, które na przykład na eBayu y, krążą, y, używane tam w cenach powiedzmy kilkudziesięciu czy kilkuset dolarów, dolarów na przykład, albo euro. A tu można sobie kupić taki tytuł no za grosze, za trzy dolary, za cztery dolary, no za pięć, tam niektóre są droższe za dziewięć dolarów, no.
I bez wysyłki, bo wysyłka już jest free, wysyłka jest darmowa, no więc jest szansa, żeby sobie tak uzupełnić kolekcję, na przykład chociażby o kilka tytułów, no nie wiem, dwa, trzy, cztery na przykład, no. Jakby ktoś chciał, to niech sobie kupuje nawet i wszystkie, jakie tam są gry, ale to jest dobra szansa, żeby sobie mm, kupić yy, tytuły, które są no, dzisiaj nieosiągalne, a na przykład nie ma tak jakby oficjalnych yy, wznowień yy, legalnych, oryginalnych, tak, no to jedyna szansa, że tutaj zaopatrzyć się u, u Chińczyków, no. Zobaczcie jeszcze raz, ja podam link, yy, bo tam jest yy, na AliExpress dużo różnych yy, podkategorii. Ja podam konkretnie link do tej kategorii z, yy, z tymi kartridżami właśnie na S N E S-a, Sega Mega Drive, na Pegasusa, na N E S-a. Tytułów jest tam kilkaset w różnych wydaniach, z takimi naklejkami, z takimi pudełkami, yy, z kartonowym jeszcze dodatkowym pudełkiem, z instrukcją. Jest w czym przebierać. No, jakieś są też haki, yy, na przykład są takie, no tak jak na przykład ten Soulblade. Są gry, które nigdy nie wyszły legalnie, yy, tylko zostały stworzone przez jakichś piratów. No i można po prostu je sobie tam kupić, no. Także to tyle, no. Na, w przyszłych filmach, no, mam nadzieję, że nagram yy, gameplay, no jeśli dojedzie do mnie, no mam nadzieję sprawna moja Sega Mega Drive. Liczę tutaj, że yy, kolega Sebastian z kanału Retro Gaming Room coś tutaj w tym temacie zdziała i, i pierwszą grą, którą odpalimy, będzie właśnie Soulblade, no i porównamy sobie później, no taki, zrobię taki łączny filmik, porównanie wersji szesnastobitowej z oryginalną na PlayStation, no. Tutaj z tego, co oglądałem sobie gameplay, to są i większość postaci, większość tych kultowej tej muzyki, która była właśnie tutaj na C D, większość tych plansz, jakieś tam te, mm, na przykład gdzie ten y, pirat, ten y, hiszpański Cervantes na takiej właśnie, y, w takiej wiosce, na, w tle, na tle, na, na tle takiej wioski tam się walczyło. I to też tutaj jest, kurczę, to ktoś, kto to robił, kilka osób prawdopodobnie z tej grupy, która jest też nieznana, bo sprawdzałem już na stronie bootleg wikia kropka com. To są jakieś nieznane osoby, które to stworzyły, także także no zobaczymy, no. Także jak za kilka filmów czekamy, znaczy możecie czekać na gameplay właśnie z tego kartridża, no. No ale dobra, teraz już zmieniając temat, odpakujmy jeszcze na szybko tę przesyłkę tutaj, to jeśli, jeśli ktoś jeszcze dotrwał do końca, to zobaczmy po prostu, jaka jest, jaka jest jakość koszulek i czy Chinol mi wysłał wszystko. Były chyba cztery koszulki kupione, to jest dosyć cienkie, ciekawe, czy tutaj się cztery zmieściły, czy, czy mi tylko jedną wpakował, zobaczymy. Także chwila, już tutaj rozcinam. Uwaga, otwieram.
Jest tak. Raz, dwa, trzy. No to Chinol mnie y, oszukał na jedną koszulkę. Oczywiście zrobię mu tam, y, napiszę mu wiadomość, że wysłał mi trzy. No ale dobra, no to już jak... Na jedną mnie oszukał, no bo były kupione cztery, no a wysłał trzy, no. Dobra, ja tylko otworzę może jedną, która to była ładniejsza. No niech będzie ta. Chinol wysłał mi za jedną koszulkę za mało, no. Chinol, jeśli oglądasz ten filmik, no to czekam na koszulkę, jak nie, no to będziemy inaczej rozmawiać, tak? No i tak to mniej więcej wygląda. Spoko nadruk także. Za cztery dolary można to śmiało kupować. No, pod warunkiem, że Chinol was nie oszuka i nie wyśle jednej koszulki mniej, no. Ale nie, no myślę, że to jest do wyjaśnienia. Myślę, że to jakieś nieporozumienie zaszło, no. Oni mają tyle tych zamówień, że po prostu daruję mu to, no poczekam aż, mam nadzieję, doślę, albo po prostu zwróci, zwróci mi koszty, no. Także to tyle, no. Z tym, w tym filmiku, no zapraszam do kolejnych. No i zobaczymy gameplay y, z Soul Blade'a. Także na razie, cześć.